Witam w kolejnym odcinku na moim kanale z cyklu Autokrytyk motoryzacyjnie. Pozdrawiam wszystkich sympatyków, subskrybentów. Dzisiaj kolejny odcinek ze sprawdzania auta przed kupnem. Tutaj mamy dzisiaj Skodę Superb drugiej generacji. Dzisiaj musiałem, odcinek był wrzucony rano, aczkolwiek okazało się, że odcinek jest bez dźwięku, dlatego że mikrofon został, nie wiem, usunięty z systemu po aktualizacji ostatniej jakiegoś tam opcjonalnego sterownika Synaptics bodajże. Także musiałem wszystko teraz od nowa nagrać z dźwiękiem. Co można powiedzieć o aucie samym? Skoda Superb 2011 rok, druga generacja, 2.0 TDI, 170 koni. Dosyć ciekawa wersja z napędem 4x4 z systemem Haldex. Także tutaj nie rzadko spotykana wersja, bo tych wersji zazwyczaj jest więcej z automatyczną skrzynią biegów, także na pewno dosyć fajna wersja, tym bardziej, że dosyć bogato wyposażona wersja Elegance, skórzana tapicerka beżowa, pełna elektryka, wszystkiego oczywiście łącznie z fotelami, podgrzewane fotele, tylna kanapa podgrzewana, także nawigacja, czujniki parkowania przód, tył, asystent parkowania. Tutaj mamy kawałek na nadkolu, widzimy właśnie tutaj na jeden z czujników tego systemu. Reflektory ksenonowe, praktycznie pełne wyposażenie, jakie można było dołożyć do Superba w tamtym czasie. Odnośnie stanu technicznego, może zaczniemy od kół. Czyli tutaj mamy opony dosyć świeże. Opony dosyć świeże, także widzimy razem z układem hamulcowym klocki, tarcze, przód w dosyć bardzo dobrym stanie, praktycznie klocki niezużyte, tarcze hamulcowe też najprawdopodobniej niedawno wymieniane, bez rantu, także tutaj bardzo, bardzo fajnie to wyglądał układ hamulcowy. Z tyłu tak samo, tarcze może zużyte bardziej, aczkolwiek klocki hamulcowe też w bardzo dobrym stanie.
Co do tutaj jakichś zawieszenia, przy jeździe próbnej nie było tam żadnych odgłosów dziwnych z zawieszenia, z układu kierowniczego, także tutaj dosyć fajnie ten samochód się sprawiał. Co do dalszej mechaniki czy wycieków, sam silnik 2.0 TDI, oznaczenie CBG. Być może pomyliłem kolejność liter, ale wersja 170-konna, napęd na 4 koła, 4x4 Haldex czwartej generacji, z tego co pamiętam. Także auto w takiej wersji dosyć niespotykanej na rynku. Co do mechaniki, silnik, nie było tam żadnych wycieków z silnika widocznych, jedynie tam przy wtryskiwaczach jakieś zapocenia, ale żadnych świeżych tam wycieków. Silnik był niemyty, zakurzony, także góra tu cała dół silnika, żadnych tam wycieków nie było widać. Auto było serwisowane, książka serwisowa wydruki z przeglądów diagnostycznych także niedawno był wymieniony także olej w Haldexie, z tego co pamiętam, przy 150 tysiącach bodajże. Także tutaj tak to wyglądało mechanicznie, silnikowo całkiem ok. Co do wnętrza, wnętrze było dosyć dobrze zachowane, aczkolwiek na fotelu kierowcy boczku było widać jakieś tam przetarcie, zagniecenia już. Reszta tapicerki w bardzo dobrym stanie, wnętrze niezniszczone. Także diagnostyka komputerowa pozwalała tam odczytać bodajże z dwóch modułów czy z trzech przebieg, który tam był. Zgadzał się powiedzmy z tym przebiegiem, który był na liczniku oczywiście. Z tym, że oczywiście to też nie gwarantuje, że przebieg w autach powiedzmy czytany, że też nie może być cofnięty tam przez speców, nie? Bo to też tak jest. Czasami, że i przebieg odczytany powiedzmy z modułów różnych też będzie we wszystkich tych modułach powiedzmy cofnięty. Co do tutaj diagnostyki komputerowej, błędy tam były w module kontroli nadwozia bodajże, ale to były błędy z żarówkami głównie. Takim najważniejszym tam jakimś błędem sporadycznym, aczkolwiek był błąd napędu Haldex, pompy. Ja nagram oddzielny odcinek, tylko sobie zobaczę tutaj, bo ostatnio też miałem z diagnostyki ten sam błąd w Haldexie.
P00448, pompa sprzęgła, Haldex, układ otwarty. Także tutaj jest albo początek końca, że tak powiem, pompy sprzęgła właśnie w Haldexie, albo gdzieś tam wtyczki instalacji elektrycznej tej pompy trzeba się przyjrzeć. Być może przy wymianie oleju ktoś rozpinał wtyczkę i gdzieś tam nie ma styku, ta pompa raz działa, raz nie działa. Tutaj trzeba byłoby to skasować, ten błąd, pojeździć, zobaczyć, czy on się pojawi od razu, czy się nie pojawi. Także tak to wyglądało. Samo sprawdzenie napędu przy normalnych warunkach drogowych raczej jest to niemożliwe. Teoretycznie można się bawić tam gazowaniem i puszczaniem ze sprzęgła, powiedzmy, czy auto ruszy od razu, czy będzie kołami mielić, ale jest to, że tak powiem, wszystko na oko robione. Także tutaj diagnostyka komputerowa na pewno się przydaje do diagnozowaniu tych wszystkich elementów, zarówno modułów w samochodzie, jak i jakby choćby tak jak i tutaj napędu i kwestii negocjacji później ceny na ewentualne naprawy takiego samochodu. Także tutaj auto blacharsko-lakierniczo, bo zacząłem od mechaniki, blacharsko-lakierniczo wyglądało całkiem ok. Przednia szyba tylko była wymieniona. Nad reflektorem lewym przednim tam było jakieś zarysowanie, wgniecenie, tam było malowane dodatkowo. I tylne lewe nadkole też kawałek tam kilkunastocentymetrowy było też malowane, naprawiane, jakieś zarysowanie, zagniecenie. No i tylna klapa była wymieniana i malowana, podwójny lakier tam był. Reszta jak najbardziej auto w oryginale, także tak to wyglądało. Auto najprawdopodobniej kupione przez zainteresowanego, także to było na tyle w tym odcinku. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia, do następnego odcinka.